Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj zawalczymy sobie z ludźmi z mojej gildii na serwerze trzecim, gdzie po prostu to jest moje główne konto i będziemy sobie fajtować z wszystkimi. Także tak wyglądają postacie, jakby ich główny ekwipunek. Moje główne postacie, Penny oczywiście już nie będą <laughs> brały udziału w rozgrywkach. No kurczę, nie ma miejsca na nie niestety, ale na P V P trzy na trzy czy na, hmm, jak to się nazywa, Interdimensional Arena jak najbardziej się sprawują, no ale zobaczmy. Na razie robię to, o, tak, tylko jednym. <laughs> Nie, dobra, bez przesady, zrobimy sobie to. Carry, hop, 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 coś takiego. Także tutaj czekamy jeszcze, aż będę miał Void Queen i z nią będą hmm, ciekawe rzeczy. Nawet nie wiem kogo, znaczy wiem kogo, bo raczej wyrzucę Belrain albo Garudę dla y, tej Queen. Ale zobaczmy, jak wygląda walka na ten moment. Wow, wow! Co tu się wydarzyło? Ja myślałem, że to będzie taki bardzo easy win. Możemy sobie jeszcze raz zobaczyć na skipie. Ale naprawdę sądziłem, że to będzie dużo, dużo... Dobra, wygraliśmy. Hmm, czy ja kliknąłem jeszcze raz? No dobra, niech będzie. No dobra, mamy powtarzalność, mamy wygrywalność, jest dobrze. Następny gościu, no podobna drużyna. Jakby to jest stary serwer, więc tutaj jeszcze ludzie mają takie postacie typu Penny i w ogóle. Ja zresztą nawet mam dwie, także mają jeszcze często zbudowane takie słabsze. I właśnie, no na tych nowych kontach nawet nikt nie myśli nad budowaniu Penny, chociaż Penny jest dobra na Sealand i w ogóle w Aspen Dungeonie bardzo dużo na początku pomoże, ale później no już nie ma co jej aż tak używać. No, tu już w ogóle jest taki klasyczny team, <laughs> że to głowa mała Valkyria, Ormus, co tu się wy... co to za drużyna, jakiś Valentino. Normalnie gościu, żeś mnie teraz zaskoczył tą drużyną. I co ciekawe, jakby ja <laughs> naszą gildię uważam za lepszą niż tą, ale nigdy nie, jakby ta, na tej gildii ostatnio cały czas mamy najlepszą rangę, a na naszej Kosior Team no przed najlepszą, także ciut słabiej. Zobaczmy, co tu się dzieje. Tu jest y, hmm, Queen ma przeciwnik, nie widziałem, który Russell pierwszy zaatakował, ale no te kontrataki, znaczy te ataki od Queen to w ogóle jest długi temat. Hmm. Powiem wam, że niby trochę obrywamy, ale Russell stoi twardo, nikt mu nic nie robi i jak on teraz strzeli, to my to wygrywamy. Co bym się w ogóle nie spodziewał, że tu mamy na coś takiego szansę. Wow. Jeszcze raz.
Ja mam na Russellu jeden z najlepszych arte- możliwych artefaktów, więc no on po prostu stoi jak tank, bije solidnie i jest robota zrobiona. A i mój Russell ma większy speed. No to coś jest nie tak, ponieważ ja nawet nie mam kamienia na speed na Russellu. Ale że pierwszy zaatakował, nieźle. No, poszukamy czegoś, co będzie takim w miarę wyzwaniem. No tu raczej będzie po prostu to samo, że wygramy jakoś. Nie powiem, że to jakaś najłatwiejsza drużyna była, ale no po prostu mieliśmy troszeczkę przewagę. Z nim chyba graliśmy przed chwilą. Także troszeczkę, o, tu możemy zagrać. Tary. Nie wiem kiedykolwiek, czy widziałem na P V P E pięć Tara. Dark Arindol też swoje lata kiedyś miała, teraz już raczej tak nie bardzo. No ale zobaczmy, może i mu się uda, może i to dobra. Uuu. Oj, chyba, chyba się nie uda. Także to tyle, dziękujemy bardzo. Tix jedynie cokolwiek tam poważniejszych obrażeń zrobiła. Nie wiem, czy z nim już graliśmy, ale tu jest ten Forcy, czy jak mu się tam on nazywa, i on będzie robił... Ooo! Russell z Energy Artefaktem i ze Speedem. Niebezpiecznie. No, ładnie. No, Russell zginął. Ale ładnie, jeszcze raz musimy to zagrać. Ładnie, ładnie. No, podoba mi się. Właśnie Speed na Russellu i Energy Artifact też jest dobrą opcją. Ja bardziej mam atak, atak ze względu na to, że po prostu nie jestem aż... Znaczy, lubię P V P. I w sumie dużą częścią tej gry teraz jest P V P, ale też chcę mieć jak największy atak na jakichś walkach z bossami w ogóle, a na razie drugiego kamienia nie chce mi się tworzyć. Tak najlepiej to by było nawet mieć trzy kamienie. O, zobaczcie, teraz powinno być ładnie ze względu na te ptaki, to udało się to wygrać. Jeszcze jedna taka, wiecie, finałowa. Zobaczymy, do kogo będzie należało zwycięstwo. Zwycięstwo. No, udało się do nas. Uj, tutaj za sprawą Tix i Garudy. Także Garuda czasem jeszcze robi. Niby można mówić, że już coraz słabsza postać, że nie ma miejsca na nią w drużynie. Ale jak zrobi robotę, to robi robotę. Z tym nie. Musimy kogoś znaleźć jeszcze takiego ciekawego w miarę. Tu walczyliśmy. Ta lista, tak jak mówiłem w poprzednim, jeżeli nie widzieliście, to też był taki odcinek, albo będzie, w zależności jak go wrzucę, gdzie walczyłem z każdym z Kosior Team. Także drugie konto z każdym walczyło w gildii. Nasz Russell ma więcej speedu, speeda i myślę, że wygraliśmy.
Jakby to było, to już to za duże obrażenia w przeciwnika wchodziły. To też czasem można zauważyć po prostu, że ktoś ma niski guild tech, jeżeli dostaje ponad połowę H P od zwykłego ataku, nawet który nie jest active skillem. No i zobaczcie, w tej gildii nie mamy za dużo osób, które mają jakąkolwiek void postać, czy jakieś nie wiadomo co. A mówię wam, no tutaj wygrywamy cały czas i trzymamy się w tych samych zasad, co ja tłumaczyłem na naszym Kosior Team, żeby się trzymać. Czyli rejestracja, jeżeli można w możliwie ostatnim dniu, jak nie, no to wcześniej. Dwa pierwsze dni nie atakujemy, a potem jolo atakujemy. Tyle, nie ma tu więcej taktyki. A jednak, i tu zawsze jestem pierwszy z damage'a w drużynie. No, no i nie wiem. Dobra, także to się udaje. Jak widać, e, też sam, same stelery też, jakby zraszowanie też Queen, co jest niby dobrym pomysłem, Void Queen, to też nie jest zawsze aż tak dobry pomysł, bo możemy nie mieć stellar shardów, żeby ją ulepszyć. Szczerze mówiąc, no nie widzę nikogo już tutaj takiego fajnego, z kim by można było jakoś specjalnie dłużej zawalczyć. <laughs> Myślałem, że ta gildia jest troszeczkę lepsza. Ale zostaję w niej, ponieważ mamy no, najwyższą możliwą rangę na Guild Warze. Mi się tam Guild Tech... W ogóle Flame Strike, nie wiem jakim cudem, ja tutaj się nie zarejestrowałem. Także troszeczkę lipa, stracę troszeczkę na surowcach, trudno. A tak to powoli tu do przodu. I tutaj ilu mamy? dwudziestu ośmiu zarejestrowanych i zobaczymy, jak to będzie. Dobra, to tyle na dziś. Dzięki za obejrzenie. No i cóż, powodzenia. Zagrajcie i wy z całą gildią, dajcie znać, czy wasza gildia jest lepsza od was, ile razy wygraliście. No może liczyć to nie, ale jak wam tam poszło. Czy generalnie jesteście jednymi z lepszych, czy tych gorszych. O ile ktoś się przyzna, że jest z tych gorszych. <laughs> Dobra, na razie, cześć.